Part cztery. E, sprzątanie mojej toaletki i myślę, że to już ostatni. Na pewno tutaj. Mam ten papier, który się rozwalił przed chwilą na tamtym parcie trzy. Zebrałam go. Więc w sumie go już dajmy tutaj sobie gdzieś. A i przypominam o zasubskrybowaniu mojego kanału. Najlepiej z dzwoneczkiem. Dobra. Kurde. Nie wiem, czy zabiorę to wszystko. Trzy, dobra. Mam oliwkę i to, i to. S- mm. Ogólnie jak też patrzę w kamerę, to mi ciężko coś ustawić, ale trudno. Chyba tak muszę dać. Ale dobra, tak będzie. Ładnie, ładnie. Najważniejsze, że jakoś to jest. Serio, ten papier jest zdrajczy. Dobra, więc to jakby nie daję tam, tylko to na przykład dam tu. O, to niech będzie tam. Lusterka i to już biorę. Halo, ostrość. Sorry, że tak cały czas robię, ale ostrość mi nie łapie, wiecie. Dobra, tutaj dam. Tylko i może nie spadnie. W sumie po co to mi jest, jak i tak już nie mam uspy. Dobra. I tutaj sobie dam, bo jakby te perfumy nie mam. Dobra, ładnie i to biorę. Tu gdzie jest wielki syf. I później to jeszcze posprzątam na innym filmie na pewno. Ale dzisiaj, więc tak, teraz tą kosmetyczkę daję tutaj. Yy, może... Dobra, więc tak się wszystko prezentuje. Toaletka jest gotowa, więc szykujcie się, że może za chwilę będzie kolejny, kolejne sprzątanie. Jeszcze się tylko upewnię, czy wszystko jest dobre. Wszystko już wiem. I ale czegoś na pewno innego, bo to jest już ostatni part sprzątania mojej toaletki, na niby toaletki, bo to jest po prostu. Widzimy się może za dziesięć minut. Pa!